Cześć wszystkim! W kolejnym materiale z OHV kontynuujemy naszą przygodę w Polsce w latach 90. Polonezik jest, Nysa w średnim stanie, troszkę oszlifowana, trochę nie. Ale właśnie się tak zastanawiam, czy malować teraz Nyskę, czy może pojedziemy na wyścigi. To kosztuje dyszkę, stać nas. Mogę tutaj rozpocząć? Ciekawe. Puchar wójta. No bo tak, felgi mamy założone. Lakierek ładny mamy. Chyba wszystko jest porobione. No prócz spawu na dyfrze, tak? Bo tego nie będziemy robić. Weź udział w wyścigu. Okej. Między blokami. Czyli pierw jest miejski OS, to do ogarnięcia. Miejski OS myślę, że będzie w porządku. Będzie luksusowym wyścigiem. Gorzej będzie właśnie z tym podpomnik. Nawet nie boję się o co? Nie boję się o ten od Józka Rączki. Nie, Józek Rączka to jest tutaj. No od tam do PGR-ów to jedziemy, tak? Od Kazika. O tak, od Maliniaka. Dokładnie. Już nawet o tamten etap się nie boję. Bo tamten mi najlepiej w sumie wyszedł. Ale najbardziej boję się, że coś spierdzielę pod tą górę największą. Ale jak miejski OS wyjdzie mi dobrze, to o ten drugi nie muszę się za bardzo martwić, bo chyba jak wygram dwa, to też będę miał pierwsze miejsce. Ciekawe jak to jest respektowane. Dobra, no ale nieważne, mimo wszystko jak nie przejdę, no to się dowiem. Dobrze, że jest 9:30, wiecie, nawet nie spojrzałem na godzinę. Miałem wrażenie, że w sumie za późno trochę przyjeżdżam. Ale nie, jest dobrze. Czas mamy dobry. Także nie będę narzekał. Dobra, pierwszy ten pomiar i jestem 16. Oni tu jakoś szybciej jadą. Dobra, czyli że musimy zapinać trzeci bieg.
Sonda. Co nas gryzie?
Okej, dziewiąty.
Nasz region zmienił się na przestrzeni ostatnich lat.
Poprawiłem trochę swój wynik. Trochę ten otwarty dyfer przeszkadza.
Nic mnie nie gryzie. Zero? Nul? Nada? Pracę właśnie zostały wykonam
Dobra, jestem w tym samym miejscu, czyli pojechałem tak samo dobrze jak poprzedni odcinek, ale może tutaj się coś uda bardziej ugrać.
będę robił. Ma. Do głowy nie kapie. Dziękuję w takim razie. Oby więcej takich osób jak pan. Dzień dobry, jesteśmy z lokalnego radia. Jakie są pana codzienne problemy?
Dobra, tutaj mamy OS-ik. Dobra, na trzecim. Będziemy jechać na trzecim.
Za paczkę papierosów płaciłem kiedyś 15.
Okej, cały czas dziewiąty. Nie mogę dogonić stawki za bardzo. Dobra.
Chyba niesamowite
O, jeszcze straciłem z dziewiątego miejsca. Chyba muszę troszkę szybciej jechać. Dobra, a jak tutaj ten bug, który jest zrobiony?
Wściekli.
O, nadrobiłem, druga pozycja.
Nie, to, że wyszłem niedawno z zawodu.
Ten bug jest naprawiony? Naprawiony, dobrze.
Pół roku chodzę już za pracą i nic. Nie ma pracy i perspektyw.
Szybka przebitka na 2, 3 i lecimy.
Pan takie problemy?
Tutaj musimy nadrobić i to spory, spory czas.
Ludzie na ulicach
Dobra, troszkę straciłem, z drugiego na trzeci spadłem.
Trzeba się uśmiechać.
Ale tutaj mam nadzieję, że dobrze nadrobię.
Dzień dobry. Czy coś panu przeszkadza? Czy coś pana...
Staram się wycisnąć wszystko z tego auta. Ta prędkość moja jakże zaawansowana. Dobra, dwójka była za niskim biegiem. Okej, dobra, wygrałem, czyli pierwsze miejsce mamy na Super OS-ie, zajebiście.
Dzień dobry. Prowadzimy sondę dla lokalnego radia. Czy coś pana gryzie?
Teraz tylko ten podpomnik sobie ogarnąć raz, dwa, trzy.
Nierówności chodnika w hełmie myśli o władzach gminy.
Będzie po prostu wszystko już. Tu mogę zrezygnować, przejść do kolejnego etapu.
I władzy.
Okej, i teraz mamy właśnie ten wyścig pod pomnik. Okej, ale mamy przewagę 9 sekund. Mam wrażenie, że to jest to, co będzie po prostu mi potrzebne, bo mam przewagę nad ostatnim i jak coś, to mogę zająć mniejszą pozycję, ale nie wolniej niż 9 sekund. Tak? Bynajmniej tak to rozumiem. Że mam przewagę nad jakby osobą za mną 9 sekund w tabeli. I jak stracę tą przewagę, tą 9-sekundową, no to wtedy po prostu się nie zakwalifikuję do kolejnych zawodów, albo do wygranej, no bo kolejne zawody i tak rajd muszę odbyć, żeby to się ewentualnie zsumowało. Albo w trzecim będę musiał to po prostu nadrabiać. Trudno, jedziemy, co będzie, to będzie. Otwarty dyfer przy starcie mi za dużo nie pomaga, ale wiecie, na zakrętach jestem bardziej zwinniejszy, mam takie wrażenie. I nie nosi mnie tak, bo mielę jednym kołem, nie dwoma. I zawsze na tym jednym mam trakcję. Ale widzę, że i tak mi dobrze to wychodzi w porównaniu do moich przeciwników jak na razie. Bynajmniej ten start. No na miejskim Super OS-ie no nie mogłem się tym pochwalić. Tam dostałem na starcie i to niezłe baty, dopiero dwa ostatnie checkpointy jakby pozwoliły mi na przewagę nad nimi. Jakąś tam niewielką przewagę cały czas mam. Także myślę, że będzie w porządku. Wiecie, nic nie odpierdzielić, w żadne drzewo nie wjechać, nigdzie nie wypaść z trasy. I powinno być dobrze. To na szutrach ten zaspawany dyfer by się delikatnie przydał. Dobra, tylko spokój mnie uratuje, wam powiem. Spokój, jechać dynamicznie, starać się szybko, ale nie na złamanie karku, żeby nie popełnić błędu. Tutaj właśnie bardzo, bardzo boksuję, wiecie, bardzo go muszę, wiecie, na odcięciu trzymać.
Żeby on się w ogóle wkręcał tam, że tak powiem, na obroty. Znaczy na obroty, żeby prędkości nabierał. Na obroty to on się wkręca jak szalony. I boksuje. I dopiero truja. Przy tam 60 na godzinę jest z tego, co zdążyłem zauważyć. O, tutaj dobra, kilka sekund poszło. Las mieli do 60, tu zakręt. Dobra, i piłujemy go do 60. No, o, nic mnie tutaj nie zatrzymało. Ale cały czas mam przewagę. Nie wiem, czy dużą, czy to jest dużo, czy nie. Okaże się później. Dobra, teraz zjeżdżamy, byleby nie wydachować, jak na kwalifikacjach i będzie w porządku. A na kwalifikacjach mimo porażki, znaczy porażki, no incydentu, że wylądowałem na dachu i tak wygrałem. Kurczę, tylko nie pamiętam, jakie były wtedy czasy. Naprawdę przydałyby mi się biegi w myszce, żebym mógł sobie rzucać i wiecie, i wbijać wyższy bieg na myszce gdzieś. Ale przybindowałem sobie ostatnio i to nie działa. Nie wiem, może zostało naprawione. To w sumie mógłbym spróbować przed ostatnim wyścigiem po prostu klawisze sobie przybindować na... Właśnie. Dobra, ale na kołach. Szybko, szybko, szybko na trasę wracamy. Mam nadzieję, że mam taką przewagę, która mi pozwoli na ten błąd. Drugi raz w tym samym miejscu. No nie uczę się na błędach nic w ogóle. Ale dobra, jedziemy dalej. Okej, pierwszy. Ej, miałem dosyć niezłą przewagę. 4,30, on miał 4,41, także 12 sekund. 21 sekund przewagi mam. Okej, i co? I teraz jedziemy do Maliniaka. Tam będzie kolejny start i tam też trzeba ostrożnie i powoli. A czekajcie, jeszcze sobie spróbuję przybindować te klawisze. Okej, fajnie, działają. Także jakby chciał sobie ktoś... Dobra, to jakby chciał sobie ktoś przypisać klawisze pod myszkę, no to już można, już działają. Nie wiem od jakiego czasu, od jakiego update'u, ale działa. Nie wiem właśnie, czy to będzie dobre, czy nie przybindować sobie ich gdzieś indziej, bo wiecie, jak będę zmieniał bieg, to będę przełączał sobie kamerę. Ale dobra, no niech tak będzie. Wypróbujemy to na wyścigu, trudno. Na żywym organizmie. I ja się zastanawiam bardzo, o co chodzi z tymi hamulcami.
Tak, ale dobrze kojarzę, on się nazywał Maliniak. Ten od składu węglowego. No dobra, no to ustawiamy się na starcie i jedziemy. Mam nadzieję, że nie będę bardzo machał sobie kamerą przed twarzą podczas zmiany biegów, bo tego nie przemyślałem, szczerze mówiąc. O nie! Dobra, tu przyhardkorzyłem. <laughs> Nie, masakra. Mówię wam, że tak skiepścić na ostatnim etapie, to tylko ja mogłem. Dobra, wyjeżdżaj stąd. Nie, no to już jest po zawodach. Trzeba będzie podejść do tego jeszcze raz. Dobra, no minuta. Minuta flety, także. No rany. No załapczywie pojechał, załapczywie. Jak mi się uda to wygrać, to naprawdę to będzie cud. I będzie należała się za to łapka w górę, na pewno. I jakiś komentarz. Po takim dzwonie z otwartymi drzwiami, bo nie było czasu zamknąć. Najgorsze jest to hamowanie. Dobra, mam wrażenie, że ich troszkę doganiam, ale nie wiem jak bardzo. Dobra, to są długie odcinki, także jest gdzie się rozpędzić. Dobra, jestem, jadę, jadę, cały czas jadę, nic się nie stało. Jak tego wyścigu się najmniej bałem, tak po prostu go tak skiepściłem, że to jest dramat, aż mi głupio. Dobra, to będzie hopa, zwolnijmy, żeby nie wylądować w drzewie i żeby się nie zatrzymać do zera. Okej, tu będzie lekki łuk. To też na pełnej. Tu kolejny będzie chyba w lewo taki dłuższy. Okej, jaki mamy czas? Dobra, doganiamy ostatniego. Dobra, fruń, Edek, fruń.
Tak się stanie, lecz proszę, zaczekaj na mnie.
Okej, dobra, nadrobiliśmy jakąś pozycję. I mamy ostatni checkpoint. I pierwszy. Dobra, prawie zginąłem, bo nie wyhamowałem, ale wygrałem. Dobra, może tam troszkę delikatnie ściąłem zakręt, ale nie zmienia to faktu, że ukończyłem wyścig z otwartymi drzwiami i po dachowaniu. Pokaż wyniki. O, mamy tytanowy dyfer, elegancko. Wrzućmy go tam, może nie zginie. Mamy trofeum. Też sobie wsadźmy do auta i dyplom za zajęcie pierwszego miejsca. Też na tyły i jedziemy do domu to sobie rozłożyć wszystko. No ale no nie ukrywajmy, no łapka się za taki rajd należy. Sporo tam ponad 30 sekund, nie, około 30 sekund straciłem. Ostatni chyba przy pierwszym checkpoincie miał 37 sekund, a ja miałem minutę 19, to ponad. Ej, i czy mi się wydaje, czy za wyścig są dwie stówki? Chyba tak. Bo miałem 117 albo 150. Nie wiem, będę musiał to sobie zobaczyć, albo jak wy się zorientujecie, ile zarobiłem, dajcie znać w komentarzu, bo naprawdę nie wiem. Nie pamiętam, ile miałem. A ciekawi mnie, może głupi plan, ale tak sobie jadę i wiecie, wypadałoby spalić kapcia za wygrany wyścig. Okej, to koło. O, nawet dwójka wstaje, trójka. O, trójkę już dusi. Dobra, no ale na dwójce można smażyć. Ciekawe, czy się opony szybciej zużywają w tym momencie. Bynajmniej ta jedna, tak? No bo jedną żeśmy palili. Dałoby się jakiś prostszy taki właśnie znak, o który mógłbym się oprzeć, na przykład tutaj. No, troszkę do tyłu, troszkę do przodu, powoli, delikatnie. Na dwa koła, na dwa koła jedzie, dobra, teraz jedzie na dwa koła. O, ale dwójki na dwa koła już nie podniesie? O, coś idzie, idzie. Dobra, jest i dwójeczka na dwa koła.
Tak, wiecie, żeby upamiętnić to, że wygrał wyścig, po prostu zjarajmy kapcia. Dobra, będzie tego, bo ani dymu, ani nic. No tutaj mógłby twórca dodać, a że przy takim paleniu kapcia, że po prostu taka chmara dymu i się opony zużywają. To by było fajne. Wiedziałbym, co już robić z tymi oponami starymi, które mam. Albo wiecie, no przygotować sobie pod drifty. Pospawać dyfer, zjarać opony z tyłu na łyse, żeby wiecie, żeby się ślizgał. Genialny plan. Okej, cofnijmy sobie pod garaż. Wpadnę do kanału. Jak tak najadę, dobra. Naprawdę czasem tutaj celnąć w tę zgaś to jest naprawdę tragedia. Dobra, chciałbym sobie tak, o, to właśnie ułożyć. Jeszcze dyplom. Dyplomu nie mam. Dyplom żeś zgubił, człowieku. I dyplom był, i dyplomu nie ma. Szkoda, bo bym sobie go powiesił. No nic, trudno. Może go gdzieś kiedyś znajdę, jak <laughs> będę gdzieś jeździł. No to nic, musimy się zadowolić tym, co mamy, czyli statuetką i dyfrem. Dyfer w sumie można by zamontować, ale to nie w tym materiale, bo w tym mamy do zrobienia nysę. Okej. I jest puchar. Szkoda, że tego dyplomu nie mam, bo bym sobie go tutaj powiesił albo tutaj na środku, bo chyba mogę ściągać, o, mogę ściągać dyplomy. Może gdzieś mi się kiedyś pojawi. A jak nie, to zrobimy to jeszcze raz. Ogórków nie potrzebuję. Może by mi się jakaś zapiekanka przydała. A, jeszcze właśnie.
Ten samochód wszyscy Polacy. Jedni kochają.
Miałem wam pokazać, jak zrobić perfekcyjną kiełbasę.
Niezależnie od tego, faktem jest, iż kompaktowy samochód do końca się trudność podjętowe.
Chciałem bynajmniej. Okej, no to tak. Bierzemy sobie kiełbę. Dobra, zróbmy sobie może wszystkie.
Odpowiedzi na tę informację pracownicy rozpoczęli akcję protestacyjną, co w formie pokojowej, ale
Wszystkie, jakie mam. Zrobimy sobie wszystkie 4 kiełbasy sobie uwędzimy perfekcyjnie. Dobra, zróbmy sobie dwie. Jakby coś nie wyszło, to zawsze będziemy mieć jakiś tam zapas, żeby to naprawić.
zostały ranne. Było się bez Biegł z miejsca zdarzenia, a jego pojazd osób przekroczyć czy musi wydarzyć się, żeby lokalny
Ok, bierzemy sobie 3 drewienka. Tyle wystarczy. Papier podpalamy sobie zapałką.
letnie Grand Prix w skokach narciarskich, kolejne podium naszego skoczka.
Ej, schowaj zapałeczki.
Skoki Polaka pozwoliły zająć tuż za Niemcem i Finem.
Ok, 3 godziny ma się to wędzić otwarte.
Miejmy nadzieję, że jest to dobry prognostyk i fortuna będzie mu sprzyjać również w
3 godzinki. I teraz teoretycznie lecimy sobie zamknąć. Ej, nie podpaliła się ta. Dobra. Może nie wyjść, ale miejmy nadzieję, że wyjdzie. Bo nie podpaliły się pewnie drewna, a ja po prostu wyszedłem i to był cały szkopuł. Dobra, zajęło się. Czyli idziemy 3 godzinki kimę.
Dobra, wstajemy, lecimy, lecimy szybciutko. Latarkę mam. Okej, wieczko. Przykrywamy wieczkiem. O, i teraz lecimy szybciutko, szybciutko i 6 godzinek. Śpimy. I powinno to wystarczyć. Ok, wypaliło się, mogłem dołożyć w sumie drzewa. Ale powinno być w porządku. Jeżeli nie, to mamy jeszcze dwie kiełbasy, które sobie po prostu... Nie, jednak perfekcyjna nie jest. Czyli po tych dwóch kawałkach, jakby po tym śnie, jak przykryjemy, to warto sobie jeszcze dołożyć drewienko bądź dwa. A dziwne, bo wcześniej mi tak wyszło. Dobra, trudno. Musimy robić tutaj nyskę. Połóżmy sobie dyferencjał tytanowy tutaj na swoim miejscu. Weźmy, znajdźmy sobie jeszcze wałeczek i przelećmy tutaj ten bok. Ej, myślę, że będzie bardzo ładna.
Podzielę się z Państwem przepisem na prawdziwą, swojską, wędzoną kiełbasę.
Nie dziel się ze mną, bo mi nie wyszło. I nie wiem dlaczego.
Oraz tego oczywiście naturalny.
Teoretycznie jest prosty przepis.
Oraz lakierkę do mięsa z odpowiednim zestawem końcówek.
3 godziny otwarte, ma się palić, 6 zamknięte. I po zawodach, a tu się popsuło.
Ale to zakładam, iż takież urządzenie każdy
Okej, Nysa na żółto pomalowana. Powiem wam, że maluje się bardzo fajnie. Gorzej będzie z polerowaniem, ale nie mogę odpuścić, że tak powiem, tej kiełbasy. Ja sobie zapiszę grę.
Krym
Wiecie, żeby nie stracić
kiełbasy. Kluczem jest dobranie odpowiedniej temperatury w zależności od fazy wędzenia.
tamtej, jakby tych pęt.
Gotową kiełbasę kroimy i konsumujemy.
Wezmę po prostu jedną, może na jednej się to uda. Może trzeba pojedynczo, wiecie o co chodzi.
Państwa
Dobra, i tak, dajmy
w kwestii kiełbasy kluczowe są próby i błędy, aby samemu dojść do ulubionego smaku.
raz, dwa i nie wiem, no i trzy. Dobra, papier mamy, to że tak powiem muszę, bo się uduszę, spróbować to jeszcze raz.
Lat, ale czy zmieniły się
Może dlatego, że miałem, wiecie, dwa pęta na tym kiju.
gryzie? Co im przeszkadza? Czy coś...
Dobra, lecę, 3 godziny.
Nic mnie nie gryzie. Nic? Zero? Nul? Nada? Pracę właśnie
Dobra, pali się. Nie wiem, czy dołożyć teraz.
podczas sondy ulicznej zapytaliśmy.
Okej, 3 godziny jest. Wędziło się. Dobra, rzucę jeszcze. Au, au, au. Dobra, chyba się dorzuciło.
Zapraszamy do zabawy.
Lecę i teraz 6 godzin.
444.
Dobra, leć, leć, leć szybko. Ej, wygasło tam, mimo wszystko wygasło. Nie wiem, czy to jest dobry objaw. Kurde, nie. Ja już widzę po niej, że ona nie jest dobrze zrobiona. Dobra, pierdziel tą kiełbasę. Aż pękniesz.
Dobra, i ostatnia. Pojemny gościu jest. Dobra, zobaczmy jak... O, widzicie? I ta się udała. Jakim cudem, nie wiem, może ta jedna, to jedno pęto, że jedno pęto na kiju wisiało. Może dzięki temu. No ale widzicie, że udało się perfekcyjnie uwędzić kiełbasę. I teraz sobie ją perfekcyjnie wrzucę do lodówki. Także jeszcze raz. 3 kawałki drewna rozpalamy. 3 godziny snu. Zamykamy później wieczko. No i ja dołożyłem teoretycznie ten jeden kawałek drewna. Wy jak uważacie, możecie dołożyć bądź nie. Zamykacie pokrywę 6 godzin. No i tyle. I z bani. Okej, no ale zajmijmy się może polerką tego żółtka naszego. I naprawdę to będzie godzinę tutaj spędzę nad tym. No dobra, no ale musi być ładny.
Zasłużony odpoczynek.
Naprawdę, żeby skończyć tą nysę, to ja tu naprawdę spędzę długie godziny. Jeżeli ma ktoś patent, nie wiem, automatycznie jakoś jakby to zrobił, nie wiem, jest automat, polerka gdzieś automatyczna,
W tym roku
Bałtyk.
która by mi to pozwoliła rachu ciachu zrobić.
słońce, plaża i tak dalej.
Nie wiem, czy ja to za szybko robię, czy za wolno. Dobra, ruchy okrężne.
Konkretne. Kamasze.
Jedziemy. Naprawdę ten czarny się lepiej polerowało, wam powiem. Bardziej było widać, gdzie jest niewypolerowane. Ten to tak na dwa razy wam powiem, na dwa razy. Niby tu człowiek skończy, ale przejdziesz kawałek, gdzieś inaczej te słońce padnie i nie jest już tak ładnie, nie wygląda. Dobra, idę się przespać, bo już mało widać. Okej, 6:30, myślę, że to jest odpowiednia pora na wypolerowanie sobie nyski dalej. Powiem wam, że jak się to robi już któryś raz z kolei, to już nie jest tak kolorowo jak za pierwszym razem. Za pierwszym razem to jest jakaś taka satysfakcja z tego, a za kolejną to już tak, już nie bardzo. To już człowiek jak tak się nie przykłada, jak widać. <laughs> No jak sobie pomyślę o tym, jaką dużą powierzchnię ona ma, to aż naprawdę kręca mnie aż. Jak ja wiem, że będę musiał to wszystko wypolerować. A jakbym tak szybciej kręcił, może by to szybciej? Nie, to w ogóle nie działa wtedy. Dobra, i została naprawdę tutaj końcóweczka. Końcóweczunia została. A i tu jeszcze. No i właśnie tak to idzie. O, i trzeba sobie troszkę poszorować. I teoretycznie będzie dobrze. Nie wiem, czy mi się pasta premium kończy, czy jak. Tak mam wrażenie, że to opornie idzie.
No bo dlatego, że na żółtym nie ma aż takiego efektu jak na czarnym, bo na czarnym to każde przejechanie było widać. Okej, chyba cały boczek jest zrobiony. Znaczy cały boczek, no tutaj ten tył, no tak by się prezentowała jedna strona, a tak by się prezentowała czarna strona. Dajcie znać w komentarzu, która strona lepsza, lewa czy prawa. I tak będziemy sobie kontynuować po prostu nasze malowanie. Albo na czarno, albo na żółto. Wiecie co? Mogłem wziąć tył, pomalować i tak w połowie. To byłby dużo lepszy pomysł, wam powiem,
Spędzamy wakacje. Tym razem zapytać mieszkańców regionu.
niż tak. Albo może pół na pół ją zrobić, ale nie, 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 nie. To jest głupi pomysł. Weź to odetnij tu przez środek, tak żeby było fajniej i równo. Nie, jeden kolor, albo żółty, albo czarny.
I żadnych planów urlopowych?
Wybór należy do was. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć, do następnego.
Jakiś wyjazd?